Jakie to państwo? Olsztyn. To Olsztyn. Mona Lisa. Patrzysz na to właśnie? No ale ja mówię na żywo, autentyk. To nie jest Maradona, kurwa. To Madonna.
Do komputera znów na piętnaście minut, po czym mama powiedziała, że musi na chwilę wyjść, bo u sąsiadów porwano sześcioletnie dziecko.
O kurwa. Co się stało?
Byliśmy przerażeni. Ale
Miałem jeszcze zajebisty pomysł. A to też kiedyś opowiadałem na streamie. Ehm, też miałem, nie wiem, z sześć siedem lat. Mama nogi goliła i y, gdzieś odeszła i zostawiła podłączoną golarkę do prądu. Włączyłem ją i sobie <laughs> całą długość włosów przejechałem. Nie wiem też, jaki to był pomysł, ale dziurę miałem na głowie. <laughs> Ale blizny po tym nie zostało, tylko wspomnienie. Jest sprawa, będziesz jeszcze grał w Shakesa, bo jak nie, to out z gildii. Tak, tak, wywalcie mnie z gildii. Nie chcę tej gry na oczy na razie widzieć. Przyznam. A... O! Kurwa! Na dwa hity. Ja pierdolę, no nie mogę, no. Chuj, już do skrzynki podchodziłem i tak.
Ale fajny mag, lubię nim grać, super się nim gra, jednak nie chujowy ten mag, mogłem wziąć twoja zajebisty mag, chujowy ten mag, ej fajny ten mag, dobrze się nim gra, kurde mogłem wziąć twoja, po prostu patrzcie mieczem się lepiej jak spi, zajebisty mag, chujowy mag, fajny mag, średni mag, mamon to sześć najebany.
Chujowy ten mag. Kurwa, to right jest! Mam firebola? Mam. Oho. Nie! Kurwa! Nie, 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 nie! Mi skliknąłem troszkę. Kurwa. Dobra. Dobra. Wygląda bezpiecznie, już jest lada chwila. Nie! Kurwa!
Staramy się nie pozdrawiać, ale no wyjątki czasami są, także Murzynator, pozdrawiamy od ciebie Nigera.
Co?
Hejka.
Czekaj, kurwa. Nie będzie to leciało. O kurwa. Boss. Jakiś. No i co mi zrobisz?
Czemu D? Przecież mu nic nie powiedziałem złego. Cieszę się, że się mu udało. <laughs> No. Dzięki Dragon za rajda. Nie, nie. Kurwa. Dzięki Dragon. Dzięki Kleszcz. Oho. Tu chyba mobek jest jakiś. O kurwa! A tu jest mob, nie? Mhm. Trzeba tu wziąć kill off. Nie no, peaceful to chyba jedyne rozwiązanie. No to zajebiście. Tu nie wskoczysz, co? No. dwadzieścia pięć hitków i cię nie ma. Ja pierdolę, to nie ten. O, a może są jakieś nie smufy, tylko zwykłe? Nie no. Dzięki Solarski. To nie te. Czyli teraz używać książki. Enchantować kask. A co tu mamy?
Jak zrobisz teraz magazyn, wysyłam sto pięćdziesiąt dolarów.
Chyba kurwa, nie chce mi się na razie enchantować. Walnę magazyn, tylko od czego by tu zacząć? Warehouse albo workshop. Dzięki, Xander. Advanced Warehouse, magazyn zaawansowany.
Ara, ara, Wiciu, daj mi z ust twych piciu.
No. Boże. Co to kurwa jest, panowie? Proszę, czemu, czemu wy takie rzeczy, bindy mi wysyłacie? Co? Czarny, uhu, uhu. No i teraz chodź. E! Marek. O Jezus. Zobaczmy. A to polski stream. Horny Bonk Error sześć tysięcy wyświetleń. Poka.
Nie bij, bij, ma, chcecie mnie bić? Tak się chcecie bawić? Dobra, to będę wam jęczeć za to. Bijcie, a, a!
Oj. Oj. <laughs> No. I co zrobisz? No nic nie zrobisz. Chyba ją bolało, no dlatego krzyknęła. Taki mam komentarz.
Jedzenie dziesięć sekund, czas start.
<laughs> Czekaj, y, rucha? Nie. A. Jak? Sra. Nie wiem, co? <laughs> O Boże święty! A nie, weź. Nie, teraz, teraz. Nie no, pojebani są ludzie, że takie filmiki tworzą. Kto to zrobił? Karaszaki. No już chyba wiem. Kurwa! Boże, no ale to jest tiltujące! Chryste, źle poleciałem.
Okej, czekam.
Co do Mamona z koleżankami na Walo, co to?
Co?
Pragnę sztywnego fiuta, daj mi go do buzi, daj mi go poczuć, blagam, blagam, daj.
Thank you, man.
Kurwa jest.
Co
Oszczędziłam amunicję.
Ładnie. Kosa! O Jezu. Idą! Broń!
Ja pierniczę.
Na rampie jest.
No ja poczekam, on musi przyjść tu. Nie wie o mnie.
Tepnął się. Wróg.
Mammon! Co jest?
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Nie wiem.
On był na hita, czterdzieści H P, czterdzieści.
Nie wiem. <laughs> Kurwa, nie wiem, nie gram. Sikać mi się chce. Bo ja głodny jestem, kurwa, ja nie umiem grać.
Ja
Ja nie umiem grać.
Zostało trzydzieści sekund. Zamiana stron.
No moje są chowane
Wiem, wiem.
Popsujmy im dzień.
Nie wiem, wygrywamy się.
Ale chłop wyszedł, więc powinno być prosto.
Dobra, no ale i to i tak, nie wiem czemu się denerwuję, wygrywamy rundę.
Też nie wiem, nic się nie dzieje złego.
A, no bo, no bo ginie. To ale No, no wiem.
No tak, no ale to jest zespołowe, no. Było sześć zero i powiedział, że kolejną rundę wpierdolamy.
<laughs>
Tak, tak, idź, idź, idź od razu, idź. Tu masz fade. We dwóch kryjecie jedną pozycję, on jest sam. Dobra, Kamil zginął.
Jeszcze nie.
Zginąłeś.
osiemdziesiąt minut. Paka nie jest na długą za bardzo. Jakbyś nie gadał, to słyszał.
Został jeden gracz.
Nie wiem, ja to już infa nie daję, tak wysrane macie.
User disconnected from your channel.
Zamiana stron.
Wyszedł.
Wiem, wiem. Ja nie mogę głosować, czy dałem?
Play! Niech nie klikają drafta, kurwa.
A, on kliknął.
Play! No.
Dogrywka.
Dobra, udało się.
Jakbyście miał wysrane, to by nie wyszedł może.
<laughs>
No.
Chujowe info. Mamy bombsite. Wchodź, wchodź, wchodź.
Granat!
Za B S-em. Nie, nie wychodź tam w ogóle.
Ładunków.
Chciałbym powiedzieć, że mam, że ma resa, ale boję się, że powie, że moja wina. Może wie. Ma resa, no i chodzi nie reśnie mnie. Say you have res. Kurwa! I teraz będzie na mnie. Wiedziałem! Kurwa.
Ja bym cofnął. Rotate, they gave me... Patrz, dali info i potem cofnąć.
You wanna rotate?
No kurwa, tam, ty tam z bombą jesteś w ogóle, to jest w ogóle, nie wiem.
Tak, tak. Come A, slowly A. I got bomb.
No i właśnie o to kurwa chodziło.
Spike leży na A.
Ty kurwo pierdolona jebana ty! No i niestety.
El Pepe. El Pepe.